Okej. I może się uda. Okej, udało się. Zapiszmy sobie. No i co ten nabój tutaj robi, skoro ja już go wzięłam? Chyba go wzięłam, nie wiem, może ktoś go zostawił dla mnie w prezencie? No dobra, możemy się wracać. Tutaj bliska kamera. Lara. No dobra. Ym, dobra, tym się. No i dajesz. Okej. Kolejny save. Mm, muszę mieć tą broń. Patrzymy na górę i strzał. Dobra. Niepotrzebna mi to Lara. Okej. Save'ik. Okej, to jest się opuść na dół. Teraz rozhuśtaj się. O Boże. Dobra, udało się. Takie est ekstremalne przygody Lary Croft. O kurde. Tu będzie problem z wieżyczką, której nie chcę uruchomić. Ale to będzie ciężkie, ponieważ chcę... Czekajcie. Chyba mi się uda zejść. Czekajcie, jak to się robiło. O, udało się, dobra. Powo- połowę sukcesu już mamy osiągniętego. Dobra, tutaj możemy. Dobra, on tam jest. Czekajcie, którym się... Czekajcie, on musi tutaj stopnąć się. Come on. No. Dziadu. O, chyba idzie. Dobra. Udało się.
Hmm. Szczerze mówiąc, słońce mi zasłania trochę grę i nic nie widzę. To ja zaraz wracam i ja zasłonię tylko żaluzję. Zaraz wracam. Okej, jestem po przerwie. O, i skaczemy. Okej, ten guziczek, nie dotykać go lepiej, bo on uruchamia wieżyczkę. Tak, byśmy sobie sami, kurde, krzywdę zrobili. Yy, zapiszmy. Nie pamiętam, co to było. A, winda, ale to do tej windy to ja nie pamiętam, co w niej było. Coś groźnego, już nie pamiętam. Czekajcie, save, save, save'nijmy sobie raz. Ponieważ tutaj można zrobić takiego buga. Właśnie, kurna. Otwórz się. Ej! No i to uwięziona jestem w tej windzie. Halo! Otwórz się. Hej, no kurna, to co jest? Dobra. No i co, muszę już tutaj skończyć, bo ja nie ma co już tutaj zrobić. Fajnie Lara wygląda. Ym, jeśli mi się uda jakoś to naprawić, to nagram to, jeśli nie, to skołuję skądś save, będę musiała ściągnąć save chyba, bo nie wiem. Chyba że się naprawi, to może wtedy, ale teraz to nie mam jak, więc mam nadzieję, że uda mi się to jakoś zrobić. No i do usłyszenia w następnym odcinku, no to pa.